Oj. Siemaneczko widzowie. Z tej strony Niki Biki weszłam w jakieś oby. Jeju. No i te oby. A, dobra. Za, zachęcam was do subowania mojego kanału. Jak weszliście do niego przypadkowo, zachęcam naprawdę do subowania. Naprawdę na moim, na moim tym, na moim kanale znajdziecie bardzo fajne rzeczy. Naprawdę. Na przykład takie o Robloxie, o takich ciekawostkach do Robloxa. Będę wrzucać teraz, więc jakby się nie bójcie, że was okłamałam, jakby, nie? Okej.
Ona nie ma pieniędzy, Malwina.
Jak coś to sorry za mojego tatę, jak będzie tutaj chodził. A oby miałam z wami przejść. Oj ja. Dobra. Nie ma innego oby, którego znalazłam.
A rogalik jest, nie chcesz? Chcesz rogala?
Jeden. O kurde. <laughs> Jezu.
A mam ci zrobić?
Sorry za mój śmiech. Jezu. Sorry za odgłosy w tle. Moi rodzice się nie kłócą, tylko po prostu rozmawiałam.
Możesz jeszcze kupić. Ale nie ma. Tą połówkę starczy ci?
Nic nie widzę przez ten głupi obraz.
Zostawię, dobra, żeby nie jadł, zostawię. Tak trzeba schować.
Widzę. Pa.
Zapomniałem, bo mi więcej kupić.
Weźcie, powiedzcie, że tu jest jakiś checkpoint, proszę. Ah, dobra. Jeden, dwa, trzy. Możecie mnie dodawać w
Powiedziałem coś.
tym. W Brawl Starsie nikt to Niki Biki. Nie. <laughs> Mogę się czasami wkurzyć, ale okej. Okay. Raz, dwa, trzy. O.
Jak jeszcze raz?
A!
Po co jeszcze raz?
Mogę, bo nie mam Robuxów. Dobra, mama mi później kupi Robuxy.
Jak jeszcze raz?
No, ja.
Ona wystarczy.
Ła! Dobra. Hopa, hopa. Wkurzyłam się na tą grę. Hopa, hopa, hop, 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 hop.
Ser żółty do tego, do do smagania. Ten z tego niebieskiego ten ser dać.
Dobra. O, jaka to była gra, kurczę, blaszka. Kuromi oby napiszę. Bo nie.
Ciekawie
Om, om, i, o, b, b, y.
Pojadłem.
Tu jest świeży chleb. Tu jest świeży chleb i zamrożony
Mhm, dobra. Będę sobie coś innego wybrać. Brawl Stars, Brawl Stars. O, to już fajna rzecz. Winogrowa, wieża winogrowa. Dobra. Dobra, jak coś, to teraz się trochę poduczyłam. Jak coś, to, to was trochę oszukałam. A, dobra, zmienię sobie awatar.
Co? Nie wiem, mówiłem. Hmm? Co?
Dobra. Mm, tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego nie chcę.
Ale do walki, to nie można zażartować?
Tego nie chcę. Tego nie chcę.
To nie można zażartować?
Mm. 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 Mhm.
Tam bułki są, te bułki wyjmuj jedz, nie? Bułki to jest... Ja tam jest bułek dużo, bo ja sześć kupiłem bułki. To nie wiem, to nie wiem, to ale nie wiem. Co to jest?
Cheese.
Tam się to?
Mhm. Shirt. Yy...
A tobie za coś też tak powiedzieć, że chodź. Dobra, to nie
Nie, bo coś tutaj robię taki standardowy dla X dwa. Dobra, wolę mieć ten. O, jak. O. Sorry, że cię nie odzywam. Hmm. Pięknie. A i tego też potrzebowałam. Jakby coś to zaraz kończę robić yy, tak. Mm. Jezu, nie to. No i tak, to można przechodzić obby. Jak oceniacie mój skin od jeden do dziesięciu? Hmm, czekaj, czy ja miałem? E. O Jezu. O Jezu. Ocencie mnie teraz. W skali od jeden do dziesięciu, jak umiem przechodzić parkury. Moim zdaniem po sześciu. Ła, to znika, ja nie wiedziałam.
Mm. Okej, no to sobie usunę po prostu ten, ten. Taki cały ten awatar by kosztował. Aha, okej. Co teraz? A. Jakieś lollipopy trzeba wskoczyć. No i bratku, tam babo. I teraz to będzie dobre, tak? O! Myślałam, że to będzie trochę łatwiejsze. <laughs> Mój skin. Ała. Ciekawe, czy moja koleżanka to później zobaczy. Taka Hania z trzeciej B. Czyli z mojej klasy, bo jestem z trzeciej B. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście z trzeciej B, z trzeciej A, czy z trzeciej C. Czy z jakiejś drugiej B, drugiej A, drugiej C. Albo pierwsza B, druga E, pierwsza A i pierwsza C. Napiszcie, proszę was. I zostawcie coś po sobie, jak możecie. Naprawdę się dla was staram robić filmy codziennie. Czy filmy, shortsy i tak dalej. I tak dalej. Shelly, Leli, mo. Na następnym tym będę grać w Brawla. Na f z Franku. O. Ani mrówstacz.
Mm. Jezu, dobra. Fu, zagrajmy w jakiś porządny obby. O, to chyba kiedyś graliśmy. O, pamiętacie to? Tak! Pamiętamy to. Napiszcie w komentarzach, jak byliście na tym filmie. Okej. No, no tak nie mogę zapomnieć. Nie będę wam przechodzić tego. No sorki. Dobra, następnym razem jak spadnę, to przejdę wam. Jak coś tak ktoś jest nowy, to naprawdę mówię wam, żebyście zasubskrybowali. Yy, jak zasubskrybujecie z dzwoneczkiem, to nie przegapicie żadnych moich filmów. Dobra, widzieliście to już. Sorki. Ten obraz mi trochę przeszkadza, ale mam to gdzieś. Wcale nie w dół. Jak ktoś chce, żebym grała z nim, to o osiemnastej jutro będzie spotkanie na Brookhaven. Życzę sobie takiego tego shortsa, żeby was upewnić. A, i napiszcie w komentarzu, czy na pewno będziecie. Bo was naprawdę lubię. Moi widzowie czasami robią dla mnie takie fajne te. Ja bym chciała mieć takie, takiego widza, który, który mi wszystko zrobi. Sorry, że przeszłam troszkę, ale nie mogłam się tam wdrapać. Jak coś, to macie ten wycinkę. Więc tutaj są takie te i tutaj się przechodzi. O, ja już zapomniałam, co to jest dobre, co nie. Okej, jednak mnie jeszcze to życie nie oszukało. Czyli tu... Brock! Hmm. Jak zna ktoś tego zadymiarza, napiszcie w komentarzach. Dobra, teraz wam mogę pokazać. Sama se skacz. Teraz sama se skacz. No proszę bardzo, ja nie będę za ciebie skakać.
No weź, skacz. Bo ja tak skorzystam. O Jezu. Mam jakieś chińskie znaczki. No ja się raczej z nią nie będę zadawać. Co sy skacz powiedział. O Jezu, czkawkę dostałam. Nie, i, E. N, I, E. O, juhu, w końcu skoczyłaś. U, juhu, w końcu skoczyłaś. Nie, brok. Haha, ono tam jest. Tym dalej od niej, haha, ale ono się... Ono się będzie wspinać. Uhu. A ktoś był... Mm. Dobra. Jezu, widzowie, weźcie mnie uratujcie. Tamten filmik był chyba do dziewiętnastu minut, a ten będzie do trzydziestu. Tam do dziewiętnastu nawet. Albo do dwudziestu. Ta, co nie umie przejść obby, hehe. Jak, jak ktoś to był jeden z widzów, to sorki. Nie panuje swoich emocji. Ten? Nie, to jest ten. Uff. Bro!
Dobra, nie. Idę po magicznej drabince. Cajot, cajot, inni cajot, cajot. O Jezu, sorry widzowie. Troszeczkę mnie nerwy poniosły. Oj, sorki widzowie, no sorki, jak się ktoś ze mnie śmieje w komentarzach. Ej, wpiera... O Jezu. To nie ja, to mój tata. Przepraszam, tato. Czy naprawdę teraz sobie oni ze mnie robią jaja? Naprawdę, to jest takie śmieszne? Naprawdę? Aha, może się zmienia to pięć sekund, co? A teraz ona się ze mnie śmieje. No dawaj, no dawaj. <laughs> Nie! Go, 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 go. O Jezu, myślałam, że mi się telefon rozładował. Dobra. Sobie sorki. Obiecuję widzowie, że zaraz to przejdę. No. Hej, dziełuszka, krasawiczka. Mm, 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 mm.
Na dudko! Jezu, sorry widzowie. To do mojego to było jak coś. Jest! Czyli gdzieś jeszcze są checkpointy. Hej, dzieło. Dobra, ja się muszę zabić. I... I'm for America.
Piątego.
I'm, I'm for Amer...
Dlaczego świąteczny?
Nie! To ma mnie zabić! Jest! Jest! O. Ten debile ci nie widzieli. Mhm. Tym ku... Nie. Hej, dziełuszka.
Ja to dałem.
Widzowie, gdzie jesteście? Widzowie, nie róbcie sobie zabija.